Jakby stanął czas. Myśli w głowie układają się ścieżką szeroką. Dotyk trzeciej wojny światowej? Lis z Giertychem obronią nas. Spoko. Trafne wnioski i ogrom precyzji. I potęgi czujesz już smak. Każdy z nich ma kilka dywizji. Kawalerię ma Romek. A jak? Długi Romek odważnym jest chłopem. Kawał chłopa. I tęga to głowa. Sam jak rumak popędził galopem. Tylko lis w kurniku się schował. Biedak popadł w kurzaczą niewolę. Damy radę. Okrzyki w krąg gromkie. Już rozgrzewam Abramsa w stodole. Czekam hasła i wio! Tuż za Romkiem.